N I S dwa w praktyce. Jak przygotować organizację do nowych wymagań? Dyrektywa N I S dwa to kolejny obowiązek, który przedsiębiorcy muszą spełnić, niezależnie od tego, czy są na to gotowi, czy nie. Wprowadza ona, ta regulacja N I S dwa, szereg nowych ym, regulacji, przepisów dotyczących cyberbezpieczeństwa, a co za tym idzie dodatkowe koszty, które spadną na firmy. Co więcej, wdrożenie N I S dwa nie jest opcjonalne, ale y, brak y, zgodności może prowadzić do wysokich kar finansowych. Audyt N I S dwa to pierwszy krok w procesie dostosowania organizacji, ale jednocześnie to kolejne obciążenie, które przedsiębiorcy muszą ponieść z własnej kieszeni. Przygotowanie firmy do N I S dwa zaczyna się od przeprowadzenia audytu zgodności, który pozwala określić, jakie braki występują w systemach zabezpieczeń I T. Problem w tym, że większość firm, zwłaszcza z sektora M S P, małych, średnich i mikroprzedsiębiorstw, nie ma wystarczających zasobów, aby samodzielnie wdrożyć tak skomplikowane regulacje. W efekcie przedsiębiorcy są zmuszeni do wynajmowania specjalistycznych firm audytorskich, co generuje ogromne koszty. Zamiast firm audytorskich oczywiście to mogą być specjaliści od cyberbezpieczeństwa, prawnicy, dalej są to koszty. I są kolejne przykłady na to, jak regulacje unijne są wdrażane bez realnego wsparcia dla tych, którzy muszą je spełnić. Po audycie firmy muszą wdrożyć polityki zarządzania ryzykiem, co oznacza konieczność monitorowania zagrożeń, testowania odporności systemów i opracowania skutecznych procedur raportowania incydentów. To wszystko wymaga zatrudnienia eksperta, zazwyczaj, w zależności od wielkości e, organizacji, często ktoś mm, z już zatrudnionych osób mm, dostaje zadania jakby do y, cyberbezpieczeństwa. No, trzeba wdrożyć nowe systemy I T oraz mm, przeprowadzić odpowiednie i regularnie trzeba przeprowadzić testy. A to oznacza jeszcze większe koszty. Czy te wszystkie, czy to, czy wszystkie firmy są na to przygotowane? Czy sektor M S P, który i tak boryka się z rosnącymi kosztami prowadzenia działalności, jest w stanie sprostać tym wymaganiom bez wsparcia? Jednym z najbardziej kontrowersyjnych aspektów N I S dwa jest odpowiedzialność zarządu za wdrożenie regulacji. Jeśli firma nie spełnia wymagań, to konsekwencje mogą ponosić nie tylko sama organizacja, ale także osoby zarządzające, które mogą zostać pociągnięte do odpowiedzialności. Oznacza to, że nie tylko firma zapłaci kary finansowe, ale również jej menadżerowie mogą ponieść konsekwencje za niedostosowanie się do przepisów. Podsumowując, N I S dwa to nie tylko regulacja dotycząca I T, ale ogromne wyzwanie organizacyjne i finansowe. Koszty dostosowania spadają na przedsiębiorców, którzy nie mają innego wyboru, jak tylko spełniać nowe wymagania. Audyt N I S dwa to pierwszy krok, który pozwala uniknąć sankcji, ale bez realnego wsparcia dla firm ym, te regulacje będą tylko kolejnym obciążeniem. Jeśli masz pewność, czy Twoja organizacja jest gotowa do wdrożenia N I S dwa, skontaktuj się z nami, przeprowadzimy audyt i pomożemy Ci zminimalizować ryzyko oraz koszty związane z nowymi regulacjami.